Musicie to zobaczyć, jeśli kochacie podróże. Odkrywamy ukryte skarby Bieszczad. Zanurzmy się w top 5 najpiękniejszych miejsc w Bieszczadach. Numer 5. Połonina Caryńska. To jak wejście do innego świata. Tylko ty, natura i bezkresne pasma górskie. Numer 4. Tarnica. Najwyższy szczyt w polskich Bieszczadach z zapierającą dech w piersiach panoramą, która was onieśmieli. Numer 3. Jeziorka Duszatyńskie. Powstałe w wyniku osuwiska w 1907 roku. Ich spokojne, czyste wody wyglądają jak idealne lustro. Numer 2. Wetlina i Smerek. Miejsca z najlepszymi szlakami turystycznymi w Bieszczadach. Poczujcie tu prawdziwego ducha tych gór, tak jak kiedyś nasi przodkowie, co szli na wędrówki za chlebem. A teraz numer 1. Bukowe Berdo. Niektórzy mówią, że to najpiękniejszy szlak w całych Bieszczadach. Widoki na Połoninę Wetlińską i Tarnicę są po prostu niezapomniane, niczym z obrazów Kosaka, tylko na żywo. Które z tych miejsc odwiedzilibyście najpierw? Dajcie znać w komentarzach.